No siemanko, witam serdecznie. Ja nazywam się Adrian Wdowiak, a to jest moja kryptosfera, bla bla bla, wiadomo. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony temu, jaką taktykę obrałem na Pulse Bitcoin. Kilka osób z Was wyrażało zainteresowanie w komentarzach tym, w jaki sposób ja zamierzam rozegrać Pulse Bitcoin. Kilka osób też pisało, że życzy mi powrotu do zdrowia. Dziękuję bardzo, czuję się lepiej. Więc w dzisiejszym odcinku opowiem o tym, co wymyśliłem w ramach Pulse Bitcoina i do jakich wniosków doszedłem, zastanawiając się nad tym, także zapraszam. Dobra, a więc jak widzicie na załączonym obrazku, jestem w grze. Mam tutaj postawione wydobycie. Dzień po publikacji swojego filmu na temat Pulse Bitcoina postanowiłem dołączyć do wydobycia i postawiłem sobie tutaj wydobycie. Jak widzicie, mam dwieście osiemdziesiąt kilofów, które wykopią mi dwadzieścia jeden Pulse Bitcoinów i będą kopać mi to jeszcze przez najbliższe dwadzieścia osiem dni. I teraz przedstawię Wam w szczegółach, w jaki sposób to się u mnie odbyło, a potem powiem, jaką logiką się kierowałem. A więc tak, postanowiłem na inwestycje przeznaczyć pięćset osiemdziesiąt sześć dolarów, bo akurat tyle miałem za skórniaka gdzieś tam na czeluściach końców blockchaina. Miałem pięćset osiemdziesiąt sześć dolarów drobne, stwierdziłem, dobra, skoro to mi tak wisi zawieszone w czasoprzestrzeni, to wezmę je i wykorzystam. I to był chyba dwudziesty czwarty? dwudziestego czwartego października za pięćset osiemdziesiąt sześć dolarów kupiłem trzysta pięćdziesiąt dziewięć asików, czyli kilofów, po cenie jeden sześćdziesiąt dwa dolara. Zapłaciłem pięć osiemdziesiąt, e, opłaty transakcyjnej i teraz dwieście osiemdziesiąt asików wrzuciłem w kopanie Pulse Bitcoina. Znowu zapłaciłem pięć i sześć dziesiątych dolara za opłatę transakcyjną, a siedemdziesiąt dziewięć asików czeka spekulacyjnie na sprzedaż z zyskiem w ostatnie dni okresu mintowania A T M-ów, czyli koparek, i potem swap na U S D C. I teraz dlaczego wrzuciłem tylko dwieście osiemdziesiąt asików w kopanie Pulse Bitcoina, a nie od razu wszystkie? W ogóle dlaczego w ten sposób sobie to podzieliłem? Wyszedłem z takiego założenia, że chciałem dwóch rzeczy. Chciałem po pierwsze zacząć kopać Pulse Bitcoiny, a po drugie chciałem mieć też tego N F T-ka. Moją kwotą do dyspozycji było pięćset osiemdziesiąt sześć dolarów i zastanawiałem się, w jakim stosunku to podzielić, czy na przykład za czterysta dolarów kupić sobie kilofy, a sto osiemdziesiąt dolarów przeznaczyć na stworzenie tego N F T-ka, a potem tak naprawdę wszedłem na DEX Screener, zobaczyłem, jak duży jest stosunek kupujących asiki do sprzedających asiki. Zobaczyłem, że jest sto pięćdziesiąt transakcji zakupu, a piętnaście sprzedaży. Jasnym dla mnie stało się, że korzystniejszym będzie kupić za wszystko asiki, poczekać do momentu, w którym będziemy zbliżali się do ostatniego dnia eventu, w którym możemy tworzyć koparki, czyli powiedzmy, kiedy tutaj będzie dwadzieścia dziewięć na trzydzieści, a jednocześnie zdążyć przed pierwszym halvingiem. Jak widzicie, w tym momencie wykopaliśmy prawie dziewięć procent wszystkich bitcoinów w ramach okresu przed pierwszym halvingiem, więc te dwie dla mnie rzeczy były ważne. Wyszedłem z takiego założenia, że zaryzykuję, że cena za asiki pójdzie do góry i będę mógł sprzedać drożej asiki, potem za dolary, które w ten sposób zarobię, kupić, jakby kupić większą koparkę ASIC Token Miner. Gdybym wymienił od razu dolary na koparkę, stworzył koparkę, to moja koparka miałaby około tam równowartość około stu dwudziestu dolarów, tak, byłaby duża na sto dwadzieścia dolarów, bo te siedemdziesiąt dziewięć ASICów było warte około stu dwudziestu dolarów, ale spekulacyjnie stwierdziłem, że za, że powiedzmy dwudziestego dziewiątego dnia ASICi będą warte dużo więcej niż dolar sześćdziesiąt dwa, za który je kupiłem, więc uda mi się sprzedać wtedy z zyskiem ASICi, a zarobione w ten sposób dolary wymienić na większą koparkę. Uznałem, że i tak w tej chwili koparka tworzy Ci nowe kilofy najwolniej z całego procesu jej istnienia, ponieważ za jeden dolar otrzymujemy jeden punkt, a po pierwszym halvingu za jeden dolar otrzymujemy już dwa pu-, punkty. Więc istotnym było dla mnie, aby po pierwsze zdążyć na czas, zdążyć na czas wymienić kilofy na dolary, żeby potem wymienić je na, na, na koparkę, jak największą koparkę, a z drugiej strony wyrobić się przed pierwszym halvingiem. Wygląda na to, że okres na tworzenie koparek skończy się przed pierwszym halvingiem, ponieważ mamy piąty dzień, a wykopane zostało osiem procent, więc wychodzi prawie dziewięć procent, że, więc wychodzi na to, że halving będzie za około sześćdziesiąt dni, może dłużej, więc tak czy siak mamy czas na to, aby zdążyć przed pierwszym halvingiem stworzyć koparki. I w ten sposób chciałem ograć trochę system. Widziałem ludzi, którzy tworzyli sobie te koparki od razu, natomiast ja stwierdziłem, że zaryzykuję, kupię na wolnym rynku asiki. Cena asików w ciągu najbliższych dwudziestu czterech dni podskoczy na tyle, abym mógł kupić sobie koniec końców większą koparkę. Więc tak postanowiłem rozegrać posiadanie koparki. dwieście osiemdziesiąt asików wydobywa mi w tej chwili Pulse Bitcoina. I teraz jak zamierzam postąpić z tym dalej? Jeżeli będę widział, że cena za Pulse Bitcoina jest sto dolarów, jestem skłonny sprzedać sześć Pulse Bitcoinów po to, aby wyciągnąć swój wkład i wszystko, co wydarzy się dalej, będzie już, że tak powiem, wolne od ryzyka. Nawet jeżeli cała zabawa się nie powiedzie, nawet jeżeli cena zostanie sprowadzona do zera i nie będzie zainteresowania, to ja już wtedy, wtedy nie, nie ryzykuję własnego, własnego wkładu finansowego. Więc jestem skłonny odstąpić sześć Pulse Bitcoinów, aby wyciągnąć wkład. Natomiast jeżeli na przykład miałbym poświęcić dziesięć Pulse Bitcoinów, to czekam. Nie interesuje mnie to. Chcę maksymalnie przeznaczyć sześć Pulse Bitcoinów na to, aby być na zero, na czysto, wyciągnąć swój wkład. Teraz co do samego Pulse Bitcoina, uważam, że tak naprawdę Pulse Bitcoin będzie narzędziem do zdobywania Pulse Litecoinów w przyszłości. Zastanawiałem się, skąd będą się brały Pulse Litecoiny i stwierdziłem, że to jest jedyne logiczne uzasadnienie. Nie wiem tego, ale tak mi podpowiada intuicja, ponieważ twórca będzie chciał, tak zgaduję, że twórca będzie chciał za wszelką cenę uniknąć dumpu samego Pulse Bitcoina, więc Pulse Bitcoin posłuży, podejrzewam, w przyszłości jako narzędzie do zdobywania Pulse Litecoina. Myślę, że tutaj będzie taka sytuacja jak w przypadku Hedrona i iCosy, gdzie iCosa została, jest taką na-, nadbudową tego, co powstało na Hedronie i tak samo będzie tutaj, po prostu będziemy mieli Pulse Bitcoina i cały system kopania Pulse Bitcoina i jego produktem będzie Pulse Bitcoin i ten produkt, na, na ten produkt zostanie nałożona kolejna użyteczność, kolejna warstwa, czyli Pulse Litecoin i te Pulse Bitcoiny posłużą koniec końców do kopania Pulse Litecoina. Tak bym ja to zrobił, gdybym ja to wymyślił, aby ściągnąć presję sprzedażową z samego Pulse Bitcoina. Jest jeden scenariusz, w którym zakładam skupowanie Pulse Bitcoina z rynku za własne pieniądze i jest to scenariusz, w którym na przykład Pulse Bitcoin zacząłby od ceny pięćdziesięciu dolarów, a potem zjechałby na przykład do ceny czterech dolarów, bo byłaby taka presja sprzedażowa, ponieważ na przykład ten kolejny protokół, który według mnie powstanie na, na Pulse Bitcoinie, służący do wydobywania Pulse Litecoinów, przedłużyłby się w czasie. W momencie, kiedy pierwsze Pulse Bitcoiny trafią na rynek, nie byłoby jeszcze tego protokołu do wydobywania Pulse Litecoinów. Wtedy wydaje mi się, że będzie duży dump cenowy samego Pulse Bitcoina i jeżeli zjechałby na przykład o dziewięćdziesiąt procent od swojej ceny startowej, wtedy rozważam z, y, zaczęcie skupowania samych Pulse Bitcoinów z rynku po to, żeby je akumulować. Natomiast jeżeli nie będzie dumpu cenowego, a cena zacznie na przykład od pięćdziesięciu dolarów, czekam, dalej kopię swoje kolejne Pulse Bitcoiny. Przy okazji moja koparka tworzy mi kolejne kilofy, czekam ze swoją koparką na dogodny moment, aby w pewnym momencie po tam pierwszym, drugim, trzecim, jeszcze nie wiem, halvingu, użyć sobie jej jako, no po prostu rozwalić ją i stworzone w ten sposób kilofy dołożyć do mojego wydobycia. Koparka nie jest dla mnie narzędziem spekulacyjnym, na którym chcę zarobić. Koparka jest dla mnie po to, aby w pewnym momencie nie musiał skupować kolejnych kilofów z rynku, chcąc efektywnie kopać, tylko po prostu, żebym mógł sobie rozwalić tę koparkę i dołożyć do mojego wydobycia Pulse bitcoinów, które w tym momencie mam, czyli tych dwustu osiemdziesięciu kilofów. No, więc tak planuję to załatwić. Mam nadzieję, że wszystko jest dla Was jasne. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie je w komentarzu. Bardzo jestem ciekawy, czy Wy zamierzacie w ogóle wziąć udział w przedsięwzięciu zwanym Pulse Bitcoin, w jaki sposób Wy to rozgrywacie, w jaki sposób Wy postąpiliście. Ja wymyśliłem sobie taki patent. Dzięki za poświęcony czas. Wszystkiego dobrego. Cześć.